Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, szybciutko zapraszam do grupy facebookowej, prywatnej, zamkniętej. Do grupy przynale- mogą przynależeć tylko i wyłącznie osoby, które subskrybują mój kanał. Link do grupy jest w opisie filmu. Zapraszam do mojego Instagrama oraz TikToka. Linki do tych dwóch social mediów macie także w opisie filmu. Moi drodzy, jeszcze szybciutko zapraszam do sklepu s numizmatyka kropka p l, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Oczywiście na tej stronie znajdziecie mnóstwo artykułów, które Wam pomogą w kolekcjonowaniu monet, banknotów, znaczków i tak dalej. Zapraszam jak najbardziej do zakupów. Tutaj macie link w opisie filmu do tego sklepu oraz tutaj jest mój kod Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa. Ten kod wpisując w, w podsumowaniu zakupów zostanie Wam odjęte dziesięć procent od kwoty, którą musicie zapłacić, więc warto skorzystać. Kod oczywiście jest ważny do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i jest wielokrotnego użytku. Dobra. Moi drodzy, dzisiaj temat Mieszka pierwszego, czyli pięćdziesiąt złotych z roku siedemdziesiątego dziewiątego. Jest to typ A, najbardziej popularna moneta, jeśli chodzi o typologię. A zaraz Wam wytłumaczę, o co tutaj chodzi. Zaczniemy może od nakładu tej monety i ogólnych danych, o co tutaj przy tej monecie chodzi. A więc, moi drodzy, jest to pięćdziesiąt złotych, rocznik siedemdziesiąty dziewiąty. Moneta jest, moi drodzy, zacznę może od z czego jest wykonana. Nie jest to sreberko, bo są też monety w próbie srebra z napisem próba. Jest to moneta miedzioniklowa o średnicy trzydziestu i pół milimetra. Waga monety jest to jedenaście przecinek siedem grama.
Obrzeże ząbkowane projektantami, bo były dwie osoby, zaprojektowały tą monetę. Awers, moi drodzy, zaprojektowała pani Anna Jarnuszkiewicz, a rewers pani Stanisława Wątróbska. Oczywiście moneta była bita w Warszawie, w Mennicy Warszawskiej, wprowadzona do obiegu trzydziestego pierwszego grudnia siedemdziesiątego dziewiątego roku, a wycofana, jak wszystkie monety P R L-u, pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, gdyż w tym dniu nastąpiła denominacja złotego. Nakład tej monety jest to, moi drodzy, dwa miliony sześćset czterdzieści tysięcy czterysta sztuk. I to by było w sumie z tych danych wszystko. I przejdźmy do tej typologii tej, tej monety. Jak rozpoznać typ A? Wezmę sobie mój wskaźniczek. Przede wszystkim na razie pokażę tak tutaj pobieżnie. Chodzi tutaj przede wszystkim o tą część korony, data oraz napis Mieszko Pierwszy. W każdym typie troszeczkę to inaczej wygląda, więc typ A to może zbliżę jednak i pokażę Wam dokładniej. Najprościej rozpoznać to jest, moi drodzy, właśnie poprzez te tutaj cegiełki, powiedzmy, tak nazwijmy to cegiełkami w koronie. Tu jest ich bardzo dużo na typie A. Na typie B, jak już widzicie, tych cegiełek jest mniej, jest tutaj zaledwie cztery. No i najrzadszy typ C. Moi drodzy, łatwo idzie zauważyć, że różni się dość mocno ta korona od typu B i A, więc mamy trzy typy jednej monety przy tak małym nakładzie. Niektórzy posądzają mnie o jakieś krętactwa, więc jeśli chodzi o typologię monet, mam tutaj trzy inne jeszcze, to znaczy trzy inne, trzy pięćdziesięciozłotówki i moi drodzy, jest to typ A. Najczęściej spotykany, najczęściej do trafienia w przeróżnych paczkach na kilogramy. Zobaczcie sami, że jest to typ A.
Jest tu dużo tych cegiełek. No to najprościej w sumie yy, sprawdzić. Tu też jest dużo cegiełek. No i tutaj tych cegiełek także jest dużo. Yy, przełączę się yy, za chwilę, yy, to znaczy wyłączę na chwilę nagrywanie. Podstawię sobie tutaj świeży ten katalog pana Parchomowicza i zobaczycie, jak on to opisuje. Także za chwileczkę wracam. Dobra, to już mamy opanowane. I moi drodzy, tak jak już mówiłem, mamy tutaj po kolei typ B, tu jest typ A i tu jest typ C. I po kolei może zbliżę te zdjęcia, żebyście mogli sami ocenić i porównać. Ja sobie tego też nie wymyślam. No jak widzicie, moi drodzy, mamy tutaj zresztą opisane jako A u pana Janusza. No i tych cegiełek jest tutaj dość sporo. Różni się to także ułożeniem co niektórych elementów na koronie. Także to jest ten właśnie typ A, najbardziej pospolity. Zrobię może jeszcze bardziej w ten sposób, żebyście widzieli obrazek i monetę. Następnie, moi drodzy, mamy typ B. No i jak już mówiłem poprzednio, tych cegiełek mamy tutaj cztery, tak? I zobaczmy, czy zgadza się to z tym, co mówię. Jest identyczna. No i ostatni z typów, typ C. Mam też film właśnie, że są dwa typy, gdzie mm, myślałem, że są tylko dwa, bo osoba, która mi sprzedała te typ C, no y, troszeczkę w bambuko przyleciała i wtedy mi wysłała typ B. No i zobaczcie, moi drodzy, tu są trzy, w B były cztery w tym miejscu, są trzy, są trzy i inny układ ogólnie tego wzoru w tej koronie.
Jak widzicie, jest to identyczna moneta, tak jak w katalogu. Więc mamy trzy wersje jednej monety. Czekajcie, teraz to mogę zmniejszyć. O. Przesuńmy sobie to z powrotem. I tak samo deko różnią się, moi drodzy, napisy właśnie na rewersie, gdzie pisze Mieszko oraz daty. Mają różne, różne kroje. Także już wiecie mniej więcej, co macie szukać. A jeśli chodzi o ceny takich monet, moi drodzy, to różnie, to różnie bywa. Przepraszam, bo mi tutaj teraz się, jak to się mówi, <laughs> wiadomości przychodzą, ale to już wyłączyłem. No i moi drodzy, czy taka moneta może być któraś z nich droga? Oczywiście super stany tych monet mm, są wysokie i to nie jest mój wymysł. I zaraz Wam tutaj pokażę, że moneta potrafi w gradingu oczywiście dość sporo kosztować. I żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam, że taka moneta M S sześćdziesiąt siedem, jak widzicie, Top Pop, została sprzedana za trzysta sześćdziesiąt złotych. Nie dosłownie, bo to jest prawdziwa cena, bo trzeba oczywiście opłacić opłatę aukcyjną, czyli czterysta dwadzieścia pięć złotych za tą monetę. Jest tu jeszcze parę innych, ale to muszę już tutaj dogrzebać. Na przykład, o, tu mam monetę Double Die. Jak widzicie, jest tutaj zdwojenie awersu. I moi drodzy, zobaczcie cenę. czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych. Oczywiście do tej pory mało który ze sprzedawców no, nie rozróżnia tych typów. No i powiem Wam, że chyba najdroższą taką obiegową pięćdziesięciozłotówką jest to pięćdziesiąt złotych, oczywiście z Mieszkiem. I już tutaj patrzymy, jaki to jest typ tej monety. Czekajcie, powiększymy. Jest to typ A i moneta została ogradowana jako proof like. I moi drodzy, zobaczcie. tysiąc siedemset siedemdziesiąt złotych. M S sześćdziesiąt cztery proof like. Także spora kwota. A spróbuję, poczekajcie, poczekajcie chwileczkę, spróbuję znaleźć monetę bez gradingu. Czy jakaś się tutaj sprzedała? Hmm. Już momento. Dużo destruktów tej monety jest typu końcówka blachy. Zobaczcie, końcówka blachy, końcówka blachy. To jest lustrzany, to jest próba, próba. No i mamy, zobaczcie, sto złotych w dwa tysiące szóstym roku. Tu już zdjęć nie ma. No ale jak widzicie, ceny tej monety naprawdę nie są takie jak w katalogu, więc y, jeśli ma się wybitną, naprawdę wybitną sztukę, y, nie jest to powiedziane, że to będzie kosztowało dziesięć złotych. Jak widzieliście, po gradingu taka moneta potrafi naprawdę dużo kosztować, a ogólnie piękne sztuki mogą się za bardzo wysokie pieniądze sprzedać. Także to nie jest ani reguła, ani e, wy-, mój wymysł. Po prostu tak to wygląda aktualnie. Więc jeśli ktoś ma dość sporo tych monet, to warto sobie przejrzeć, przeszukać, czy masz typ A, czy masz typ B, a może nawet masz typ C. Jest, moi drodzy, ta moneta jest cholernie, ale to cholernie rzadka, jeśli chodzi o typ C. Od momentu, gdy ja ją pierwszy raz zobaczyłem, nie wiem, czy ten pan, który mi to wtedy sprzedawał, sprzedał mi typ B zamiast C, twierdząc, że jest to typ C. Zacząłem grzebać, no ale jak widać już pan Janusz w swoim katalogu Polskie monety obiegowe, pamiątkowe i kolekcjonerskie. Objął to i już jest po problemie. Także na sto procent, moi drodzy, te monety nie kosztują dziesięć złotych, tylko więcej. No, oczywiście chodzi mi tutaj o naprawdę wybitne sztuki w super stanie, nie jakieś tam wyrysowane i wytarte, czy y, po prostu wyczyszczone. U N C-ki, czyli monety w stanie pierwszym, moi drodzy, jak najbardziej można sprzedać za dużo większe pieniądze. Dobra, moi drodzy, będzie to na tyle. Dziękuję za przybycie. Dziękuję oczywiście moim subskrybentom nowym oraz subskrybentom, którzy mają bardzo długi staż u mnie, za lajki, za komentarze, a osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji. Także będzie to na tyle, więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.